Po wielu latach starań Tuchów ma swoją obwodnicę. Uczestniczący w wydarzeniu minister infrastruktury Andrzej Adamczyk podkreślał, że inwestycja ma służyć kolejnym pokoleniom.
Najwięcej pytań dotyczących przyszłości, dotyczących tego, jak długo będziemy przebudowywali drogi, ile czasu będzie należało czekać, aby te drogi były bezpieczne. Tych pytań najwięcej zadają młodzi ludzie. Zadają ludzie, którzy dzisiaj startują w dorosłe życie, którzy dzisiaj zakładają rodziny, bo chcą związać swoją przyszłość z tą ziemią.
Uroczystego otwarcia inwestycji dokonano pierwszego lipca. To ważny dzień dla mieszkańców Tuchowa i wszystkich podróżujących, mówił marszałek województwa małopolskiego Witold Kozłowski.
Najważniejsze jest to, że w dniu dzisiejszym oddaliśmy te prawie trzy kilometry obwodnicy bardzo ważnej, bo wyprowadzającej ciężki ruch samochodowy z centrum Tuchowa. Skomplikowana inwestycja, bo przecież trzy obiekty mostowe, trzy duże ronda, więc, więc firma Strabag, która w ciągu dwóch lat zrealizowała tą inwestycję, powinna być przez wszystkich chwalona.
To kolejna ważna inicjatywa w Małopolsce, którą realizował samorząd województwa małopolskiego, podkreślała Marta Malec-Lech, członek zarządu województwa małopolskiego.
Ponad dziesięć milionów złotych trafia z budżetu województwa, natomiast ponad czterdzieści pięć milionów to jest ze środków unijnych, którymi dysponuje województwo małopolskie. To jest, myślę, bardzo dobra wiadomość nie tylko dla samych mieszkańców Tuchowa, ale w ogóle tego regionu.
Przez obwodnicę będzie przebiegał ruch w kierunku Tarnowa, w tym także do autostrady A cztery. Droga prowadzi też do Gorlic i na Słowację. Najważniejsze było jednak wyprowadzenie ruchu tranzytowego z centrum, dodał starosta powiatu tarnowskiego Roman Łucarz.
Tym bardziej, że jeszcze widzimy, że Tuchów w samym centrum ma bardzo wąskie ulice. Ulice ma bardzo również ostre zakręty, gdzie trudno było się z tymi samochodami po prostu zmieścić, dlatego też to bezpieczeństwo mieszkańców na pewno było tutaj narażone na, na szwank, dlatego też taka inwestycja, jak, jak ta dzisiaj, którą tu otwieramy, jest naprawdę wielką, wspaniałym, wspaniałym momentem. I myślę, że to pierwszego lipca na długo zostanie w pamięci wszystkich mieszkańców, ale również myślę, że i nas tutaj jako reprezentujących powiat tarnowski.
Jak mówiła Magdalena Marszałek, burmistrz Tuchowa, starania trwały wiele lat, a zwieńczyła je dwuletnia budowa, którą udało się zakończyć z powodzeniem.
Tak naprawdę od dwa tysiące dziesiątego roku mieszkańcy czekali na obwodnicę. Sama budowa to już tylko dwa lata, od dwa tysiące dwudziestego roku. No myślę, że jak na tak ogromną inwestycję to naprawdę nie było długo. Obwodnica nie jest długa, bo ma niecałe trzy kilometry.
E, W porównaniu z innymi obwodami, obwodnicami to naprawdę krótko, e, ale budowa e, kosztowała ponad sześćdziesiąt milionów, dlatego że jest to trudny teren. Tutaj idziemy w korycie rzeki Białej i bardzo duże uwarunkowania miały bardzo duże znaczenie tutaj w kosztach obwodnicy.
Przypomnijmy, że obwodnica Tuchowa to inwestycja, która kosztowała ponad pięćdziesiąt siedem milionów złotych. Województwo małopolskie dofinansowało ją kwotą dziesięciu milionów. Warto dodać, że to samorząd województwa małopolskiego prowadzi jeszcze dwie inwestycje w regionie tarnowskim. Pierwsza to budowa połączenia węzła A cztery w Wierzchosławicach z Tarnowem, druga to rozbudowa drogi wojewódzkiej numer dziewięćset siedemdziesiąt trzy na trasie Żabno-Kozłów.